Dzień dobry, Jakub Żychliński. Moim gościem jest Michał Zachodny.
Witam.
Michał, po wtorkowych fajerwerkach w São Paulo, w środę drugi półfinał, Holandia-Argentyna i wielkie rozczarowanie. To spotkanie nie zachwyciło, mówiąc bardzo lekko. Spotkałem się z taką opinią, że największym zwycięzcą spotkania Holandii z Argentyną są Niemcy. Czy ty się z tym zgodzisz?
Trochę tak, bo wiemy doskonale, że to już jest szóste spotkanie na Mistrzostwach Świata i piłkarze mają prawo odczuwać trudy tego turnieju i wiadomo, że dodatkowy dzień odpoczynku dla Niemców, a brak tego odpoczynku dla Argentyńczyków może okazać się bardzo ważny. Choćby z tego względu, że Niemcy przebiegli najwięcej w tym turnieju, tak jak mówiliśmy we wczorajszej analizie, a z kolei Argentyńczycy wcale nie, jakoś się nie wysilali i może zaoszczędzili więcej sił, ale też mogą nie być przyzwyczajeni do takich, takiego wysiłku, do którego zmusili ich wczoraj Holendrzy.
Właśnie, Holendrzy zmusili Argentyńczyków do wysiłku, ale trudno powiedzieć, żeby im specjalnie zagrozili. W zasadzie nie mieli żadnej klarownej sytuacji.
Tak, zastanawiano się przed tym meczem, co wymyśli Louis van Gaal. No nie wymyślił nic rewelacyjnego poza kilkoma y, takimi taktycznymi rozwiązaniami, natomiast zapomniał chyba troszkę o ataku, bo Holandia nie istniała. Widzimy grafikę strzałów, wszystkie zza pola karnego, jeden celny przez sto dwadzieścia minut to bardzo, bardzo, bardzo słaby, e, słaby wynik. Robin van Persie w zasadzie niewidoczny, szybko zmieniony w dogrywce. Arjen Robben gdzieś walczący, starający się kiwać, ale w pierwszej połowie miał bodajże jedenaście kontaktów z piłką. To też widać, że Argentyńczycy potrafili to zagrożenie ze strony Holendrów bardzo zniwelować, natomiast sam, samym Holendrom brakowało jakości w ofensywie.
Wspomniałeś o strzałach z dystansu. To faktycznie była jedyna broń, którą Holendrzy wymyślili. Bardzo dużo atakowali skrzydłami i próbowali dośrodkowywać w pole karne, no ale te dośrodkowania nie przynosiły w zasadzie nic.
Tak, o ile Argentyńczycy siedemdziesiąt jeden procent swoich akcji przeprowadzili tylko i wyłącznie prawą stroną, tak w przypadku Holendrów było to bardziej zrównoważone, tylko co z tego, skoro nie było żadnego efektu. Daley Blind, który rozegrał świetne trzy spotkania w fazie grupowej, ostatnio zawodzi. Tak naprawdę brakuje tych jego dograń w pole karne, dokładnych dośrodkowań, które jakby nie było, stały się jego znakiem firmowym, choćby po tej, po golu Robina van Persiego z Hiszpanią. Widzimy na grafice wszystkie dośrodkowania w meczu Holendrów, tylko dwa z dwudziestu były dokładne, natomiast widzimy, jakie to były. Jedno stworzyło sytuację tuż przed, tuż w, no, no, w okolicach piętnastego metra, a drugie to po prostu było przedłużone i e, bodajże Dirk Kuyt złapał je tuż przed linią boczną. Także jakość tych dośrodkowań owszem pozostawiała wiele do życzenia, ale też fakt, że Holendrzy nie mieli innego sposobu i męczyli się z tymi dośrodkowaniami, jest znaczący.
Za kreatywną grę w reprezentacji Holandii powinien odpowiadać Wesley Sneijder. To jest jeden z liderów tej drużyny. Znakomity środkowy pomocnik, zazwyczaj bardzo kreatywny, no ale we wczorajszym meczu tego zupełnie nie pokazał.
Bym powiedział, że znakomity to on był, ale cztery lata temu, no niestety na tym mundialu zagrał słabo. Oczywiście strzelił ważnego gola z Meksykiem, zaliczył jedną asystę, ale widzimy, jak w tym meczu mało było tych podań, które mogłyby pomóc Holendrom. On w zasadzie celnie zagrywał tylko gdzieś w środkowej strefie, a im bliżej bramki Argentyny, tym więcej było pomyłek, nerwowych decyzji, a nawet nie podejmowania takich trudniejszych prób zagrań prostopadłych do, Arjen, do Arjena Robbena czy Robina van Persiego. Widzimy kilka, kilkanaście dośrodkowań w zasadzie. No, ten plan Holendrów nie mógł się sprawdzić i tu też widzimy dlaczego. Jeśli za rozgrywanie odpowiada ktoś taki jak Wesley Sneijder, to bez urazy. Zawodnik no już taki po drugiej stronie rzeki, jak to się mówi w żargonie piłkarskim, to niestety no, Holandia musiała liczyć na bardziej defensywną grę niż ofensywę, by dostać się do finału, ale to też świadczy o słabości całego składu Louisa van Gaala.